Witajcie, z tej strony TheRealSliwka, a to jest już dwunasty odcinek z gry Swords and Sandals dwa. Dzisiaj wykonamy sobie, znaczy przejdziemy kolejny turnament, także lecimy sobie z duelami od razu, sześćset tysięcy golda mamy. No i ostatnio poszło nam bardzo łatwo z poprzednim bossem, gdyż no, no po prostu nie miał szans, mieliśmy pięć fireballi, no więc <laughs> nie mam nic do gadania. Więc od razu level up, bardzo fajnie. Wszystko w Magikę oczywiście dzisiaj sobie dobijemy ten sześćdziesiąty poziom Magiki. No i będzie bardzo fajnie, bo odblokujemy spell z największymi obrażeniami w całej grze, więc teraz już naprawdę każda walka będzie dla nas żartem, nie będzie w ogóle dla nas problemem, więc to jest naprawdę bardzo fajne. No i co, duel kolejny, bezproblemowo, fireball, gościu tutaj atakuje, dużo ma zdrowia, no ale na duele to oczywiście nie wpłynie. W duelach się liczy armor, którego mamy dużo, jak widzicie. Zdrowia niewiele, ale zanim oni nam coś zdążą zrobić, no to my już ich wykończymy. Ok, dwadzieścia pięć procent, dużo tutaj już mamy następnego levela. Chociaż no wiecie, w tych bitwach tutaj serio to szybko idzie. Także kolejny gościu. O, na hita wreszcie. Ostatnio się zastanawiałem właśnie, czy dałoby radę ukończyć duela jednym atakiem, no i udało się, także jak widzicie, odpowiedź uzyskałem. A tutaj trzy będą firebole. Poszczęściło mu się. Chociaż zapewne to dosyć bolesne doświadczenie. No ale cóż, taką sobie profesję wybrałeś. Dobra, jeden armor. Taką sobie pracę wybrałeś, więc musisz z tym się pogodzić. trzysta sześćdziesiąt to nie za dobrze. O, on gorszym fireballem więcej mi zadał. O, sześćset, no. O to chodzi. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Garrick. No, na dwa pewnie pójdzie. A jednak na trzy, dobra. No. Dwa staminy mi zostało, także akurat, żeby wyprowadzić fajny cios fireballem. Dobra. Także proszę bardzo. Cyk, kolejny. Zaraz kolejny poziom. Ten ma dziewięćset, więc trochę dużo. Ale może na dwa hity się uda. No, na trzy. Nawet lepiej, bo zobaczcie, że już osiemdziesiąt cztery procent zadowolenia. To już jest naprawdę fajny wynik. No i co? Zobaczymy sobie, ile teraz tego będzie tutaj. Wydaje mi się, że te fireballe, te najlepsze, też bardziej tłum interesują. Chociaż w sumie to nie wiem.
Mogę się mylić i pewnie się mylę, bo jednak jak na to patrzę, to chyba nie za bardzo. W sumie różnie. No ale nie wiem. Ile już mamy kasy? Dobra, dziewięćset pięćdziesiąt to teraz na pewno będzie milion. Więc kupimy sobie na pewno jeden albo dwa te Molten Defy oraz trochę armora też jak zawsze. Także proszę bardzo. O, proszę bardzo, większy kołczan, dwadzieścia pięć strzał, także się przyda. Jeżeli byśmy już musieli walczyć oczywiście kuszą i mieczem. Znaczy wiadomo, jeżeli strzały, no to wiadomo, że... O kurde, gościu. No. Wow. Critical. Co jest? Podpaliłem się od razu. To było dziwne. O nie, poison. Dobra. Na spokojnie. Kurczę. Ciekawa bitwa, naprawdę. Pokonał mnie. O nie, co teraz? <laughs> Dobra, no wiadomo, że criticale też się zdarzają. Ale będę teraz sobie defensa ulepszał. Także nie powinno to być dla mnie problemem żadnym. Będę taki, że nic mi nie zrobią. Dobra. Proszę bardzo. Burning. Idziemy sobie dalej. O, ten ma też ten sam, zobaczcie, armor co ja. tysiąc sto szesnaście. Ale jakaś słaba broń. Albo słaba siła. Chociaż w sumie to ja też siły mam dosyć mało, bo tam tylko piętnaście chyba. Dokładnie, i ataku też. Bo tam za bardzo w siłę już nie szedłem. Bo nie miało to po prostu sensu. Skoro i tak już czarami byśmy atakowali, no to siła nie wpływa na obrażenia czarów. Także tutaj oczywiście idziemy sobie do tawerny. No i co, już jesteśmy tak mniej więcej w połowie do bossa. Znaczy nie, no do następnego poziomu. Jeżeli chodzi o do bossa, <laughs> znaczy jeżeli chodzi o do bossa, jeżeli chodzi o dystans do bossa, no to trochę więcej już, dobra. Tutaj, nie, jednak trzydzieści dziewięć, czyli nie aż tak dużo. O, ten ma po prostu <laughs> zwykły toporek, no to nie zada za dużo. Okej, czterdzieści siedem, to jeszcze tak trochę sobie powalczymy. Już mamy milion. Także oficjalnie jesteśmy milionerami, bardzo fajnie. trzydzieści tysięcy za jedną bitwę. Wow. Nie no, to już jest konkretne. Dobrze. Wow. Okej. Ten bez hełmu. Nie no, ma jakiś hełm. To jest ten jakiś taki dziwny, śmieszny.
Dobra, następny. Po prostu lecimy po kolei z każdym. Obrabiamy go z kasy. No i co, przechodzimy do następnego. W sumie też się czasami zdarza, że jednym fireballem już zajmujemy mu armora i zdrowie jednocześnie całe. Więc to też jest całkiem zabawne. No ale cóż. W duelach się nie da nikogo zabić, tak to po prostu tutaj działa. I tyle. Okej, jeszcze dwie bitwy zakładam. I będzie po wszystkim. Znaczy jeszcze oczywiście turnament zostanie. Rzecz jasna. Okej, jeszcze jedna bitwa. Dosłownie jeden procent nam został. O, trzydzieści jeden, ale zużył sobie całe tutaj, całą staminę. Wow, za pięćset. Użył na pewno tego. Stronga. Znaczy, to był... Nie, jak coś w sumie się nazywało, nie pamiętam. Nie, chyba nie Strong, ale dobra. Jeden w Magica i teraz lecimy sobie, myślę, w Defensa. Żeby tutaj nie obrywać. No i co, Magic Shop? Zobaczymy, bo to drogie dosyć było, chyba tam... No, milion prawie, właśnie to. Tylko jednego możemy sobie zakupić. Chociaż w sumie to nie wiem, bo pewnie jeszcze będzie jeden spell slot, z tego co pamiętam, więc... Mm, nie wiem, czy się opłaca teraz kupować. Chociaż chyba i tak byśmy kupili. No dobra, pokażę wam, żeby... Bo już wam obiecałem, że pokażę to. Kupimy sobie jeden. Trochę nam kasy jeszcze zostało. Teraz armor. Pewnie jakiś lepszy będzie już. No właśnie. Ok, teraz mamy strój samuraja. Także pewnie nawiązanie do poprzedniego przeciwnika, poprzedniego bossa. Dobra, no to sobie coś kupimy, na pewno takiego Shoulder Guards też tanie to kupujemy. Shield. Shield ile będzie kosztował? sto dziewięćdziesiąt. A ten, który mamy, ile ma? dwieście szesnaście, dwieście pięćdziesiąt dwa. No to będzie, słuchajcie, mm, trzydzieści sześć chyba więcej, z tego co mi się wydaje, tak, trzydzieści sześć więcej. No to by było tysiąc dwieście... Mm, tysiąc dwieście trzydzieści cztery chyba? Nie, tysiąc dwieście dwadzieścia cztery. To możemy w sumie kupić sobie. Czemu by nie? Chociaż nie wiem. Czy na przykład... Czyli to będzie plus trzydzieści sześć. Hełm będzie plus trzydzieści i jest droższy. Znaczy nie, tańszy, ale będzie mniej, a na to nas nie stać. Więc dobra, zrobimy to tak. Shield i będzie tysiąc dwieście dwadzieścia cztery zakładam. Tak, dobrze obliczyłem. <laughs> Wow, naprawdę fajne te tutaj, wiecie, ochraniacze tych barków. Wyglądają takie potężne.
No co, chyba jesteśmy gotowi już na walkę. Także mamy jeden Molten Death w ekwipunku. Proszę bardzo. Teraz będzie HeChaos i to jest chyba główny boss z jedynki, z tego co mi się wydaje. No to co, Molten Death, no i mówiłem, że to będzie dosyć zabawne i być może też bolesne dla uszu, więc przygotujcie się. <laughs> Tak. To jest to. Bolesne też dla komputera, ponieważ jest tyle tych efektów naraz. Chociaż to tutaj za wiele nie robi. Wcześniej jak sobie grałem, to tak tutaj robiło, ale myślę, że jak będzie na przykład jakiś większy efekt, że będzie to większe po prostu na ekranie, to wtedy może być zabawnie. Ale no, słyszycie, dźwięk jest. Dźwięk jest jaki jest. O, za sześćset, idealnie pokonany. Dobra, lecimy dalej. No i też, wiecie, to jest takie dziwne, dlatego że każdy kamień, który leci z powietrza, jest traktowany jako osobny, mm, osobny jakby pocisk, więc ten gościu, który obrywa, wydaje milion krzyków. Dlatego to jest takie po prostu zabawne. No ale widzicie, no. No, pokonany. Nie no, w sumie fajnie było tym Molten Deathem tutaj zaatakować, bo naprawdę jest to zabawne, no i przy okazji skuteczne. O ty. Uważaj. Ale czy on może armora zdjąć? Bo patrzcie, mam trochę mniej. Chyba tak. Co ciekawe. Dobra, zobaczymy sobie. Ten nic nie ma. Dobrze, dobrze, dobrze. O, Borat, patrzcie. Borat ognisty. <laughs> Raczej to my powinniśmy nosić taki przydomek. Chociaż wiecie, no. Kazuar, kazuar w sumie taki też. Ognisty pod względem tego, że agresywny bardzo. O to mi chodzi, nie? Bo w sumie kazuary są bardziej takie niebieskie, coś takiego. Niebieskie, czarne, coś takiego. Chociaż mają te takie, wiecie, niebieskie, no, takie jakby, no wiecie, no zobaczcie sobie, jak wygląda kazuar, to będziecie wiedzieli, o co mi chodzi. Dlatego właśnie tego Bogusia tak tutaj zrobiłem, że wygląda podobnie. Dobra. Ten ma sporo zdrowia, także musimy uważać na to, ale... A, wyleczył się. O nie, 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 kolego. Sobie nie pozwalaj na takie ruchy tutaj. trzydzieści sześć. I uciekł, cwaniaczek. To musimy go tą szarżą tutaj.
Dobra, dobra, tego nie odpychaj. O! Pięknie. sto procent zadowolenia. O to mi chodzi. Dobra. Medium Armor Oil. Czyli Molten Death. No niestety nie zadziałał, ale on odszedł? Myślałem, że będzie wolał. <laughs> Okej, mądre, mądre. Chyba miał to jakby w kolejce ruchów, że musi sobie tą zbroję wyleczyć, ale troszeczkę za późno to zrobił. Ten to w ogóle szybko pójdzie. O, naprawdę słaby fireball. I to naprawdę słaby. On tutaj sobie skacze, niech tak będzie. Dobrze. I co? Items. Weaken Armor tylko jest. No dla mnie to nie problem. Dla mnie to nie problem, słuchajcie. Wow, Ghost Strike. Chłopcze, ostrożnie. Regenerate. Dobra, proszę, żeby go teraz go to trafiło. Tak. Znaczy trafiło, no wiadomo, że trafi, ale żeby wystarczyło. No i jest. HeChaos the Scourge. Zobaczcie. Tak, on tak właśnie wyglądał. No i co? Zobaczymy sobie jego items. Ok, Maximum Health Potion niestety. Regenerate też ma, więc na to trzeba uważać. Hellfireball i tak dalej, dobra. Maximum Damage sto dziewięćdziesiąt sześć, czyli bardzo słabo dosyć. Defense trzydzieści. Ujdzie, ujdzie. Wszystko ma po dwadzieścia trzy, zobaczcie. Co ciekawe. No jakieś takie bardzo overpowered nie jest. Także możemy sobie teraz tutaj to zrobić. Mm, no i co? Oczywiście Molten Death na początek, bo armora sobie nie zregeneruje. Dobra, no i teraz co? Teraz możemy na razie to przetrwać, atakując łukiem. Jest nawet duża szansa na bombard, więc to nie jest problem. Tylko to leci przez milion lat, niestety. Ok, on się teraz wyleczył, co było do przewidzenia. Ale teraz już się nie wyleczy na szczęście. Tylko błagam, nie blokuj. O, dobrze, podszedł trochę. Strzała teraz nie będzie leciała sześć sekund, tylko pięć. <laughs> No ale nie odchodź. Czemu? I czemu ani razu go jeszcze nie trafiłem? Z kuszy. Przecież to jest pięćdziesiąt procent prawie, no błagam. Jaki to ma sens? No. No to myślę, że już możemy go tutaj dokończyć. O nie, regenerate. Kurde, zapomniałem, że on to ma. Dobra, śpimy. Śpimy po prostu. Zapomniałem, że on ma tą regenerację. O nie, jestem za kamieniem. Co teraz? Walk forward. <laughs> Dobra. Okej, już chyba jest dobrze.
Nie, on znowu to. Dobra, śpimy. Śpimy. Tak to dziesięć ruchów przeczekam. Żeby na pewno ta regeneracja mu się już skończyła. Krzyczymy na niego. Tłum jest coraz mniej zadowolony, ale no trudno. Dobra, chyba już wystarczy. No nie no. Weź się daj trafić, co? Dobra, już mi się skończyło na pewno. No to my teraz sobie odskoczymy. Jak to na nas przystało. O, no i jesteśmy nawet nie aż tak daleko od niego. No błagam, pięćdziesiąt trzy. Kurde, zaraz będę musiał do niego podejść. O, trzysta cztery, to jest to. Dobrze, podejdź bliżej, o to chodzi. Ale nie blokuj! Czemu ty to blokujesz za każdym razem? O! Dobra, koniec. Jeżeli będzie trzysta, to naprawdę, nie no, czterysta. Dobrze, jest. Okej, Imperial Open nam się udało przejść. dziewięćdziesiąt tysięcy. Bardzo fajnie, no i będzie level up. Także dobrze. No więc defense ulepszamy sobie teraz. Wszystko w defense oczywiście. No i co? Łóżko w tawernie jak zwykle. No i udało nam się kolejnego bossa pokonać. Jeszcze muzyczka tam gra w tle. No więc co? To wszystko w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobał, no to proszę was o łapkę w górę i subskrypcję na kanale. No a ja się z wami spotkam w następnym. Także trzymajcie się. No i cześć.